Witam was ludzie, jestem HeroBrine i jest ze mną...
Ja.
No tak, Konrad. Dzisiaj przedstawię wam pewien serwer...
Ja.
Nie, bardzo nieładnie tak prezentować, ale zaprezentuję wam serwer
Ja. Ja.
m.e odjąć e, odjąć gracz.pl.
Dobra, bla, bla, bla.
Dobra, podam wam napis w opisie filmiku. Tak, najpierw...
Powiedz o końcu świata.
No dobra, ostatnio na nim był koniec świata. Najpierw naciskacie literkę T i wpisujecie ukośnik, login i swój nick.
Wiesz, nagle smok taki Endermanów. I tak zaczął strzelać we wszystkich. Rozwalili go. Potem Endermany, te neterowe duchy, Endermany, creepery, świnie.
No dobra, dobra. To nie są ghost, no. Tak, ostatnio mnie zabił ten smok, ale mam dosyć przydatne rzeczy.
O, jabłuszko, mięsko.
No tak, no dobra, przestań.
O, masz upieczone 4 mięska.
No, szukam gościa, który się nazywa Debus.
O, przykro mi.
Nie ma go, racja.
Ale jest Czarek. Aloha.
O, Czarek, no! Aloha.
No tak, widać.
Ty, Aloha jest? Aloha jest?
No, jest. No, kurde, nie będę pokazywał. Jest, aloha.
No dobra, wiem, widzę. Tak, brawa dla gościa, który nazywa się Olo Orlowski. Jeżeli zauważycie, tutaj jest skin Predatora.
Cześć!
Brawo, gościu. Świetny jesteś, Olo, mówię ci.
I śmiej.
Przestań. Tak, tutaj macie te listę różnych warpów. Wow, ty. Tam jest jakiś człowiek, tak? Najbardziej się wam opłaca na warpy, fyry, e, e. Ej.
I właśnie tutaj wszyscy, no, zaatakowali.
Tutaj normalnie smok, ale to odbudowaliśmy wszystko. To tak naprawdę jest bedrock, gram na teksturpaku tylko.
No. O, jakiś... Nie. Pod ziemią jakiś typek tam był.
No właśnie, bo pod ziemią wtedy, dzisiaj, były tutaj normalnie bunkry tutaj gdzieś pod ziemią. I
No to tutaj jest gościu, bo przed chwilą było pokazane, co nie?
tam się chowali ludzie na wojnie. No. I tam się ludzie na wojnie chowali.
O. Wkop tutaj się w górę.
Nie. Bo tutaj tylko można coś niszczyć. Tutaj są noby, potwory, zwierzęta. O, brawa dla gościa, który tam sobie chodzi. <laughs> Tak, jeżeli nas oglądasz, to zapraszam cię bardzo.
Do pierdnięcia z nami.
No. Weź! Bardzo nieładnie, Konrad, bardzo nieładnie. Ej, a co to w ogóle jest? A skąd ja mam gravel? O lol. A, zabiłem zombiaka. Dobra. Dobra, teraz tak, tab. Żeby takie coś zrobić, trzeba nacisnąć literkę tab. To znaczy nie literkę. No takie...
Poczekaj, ja poszukam tego rebusa.
O, Hiori, no ten to już totalny palant.
Dobra, nie ma rebusa. Głupek. Wiesz, że chodzisz po jakimś gościu, bo on tam w górze siedzi.
Nie, on jest fajny. Ty, tutaj chyba...
Coś wybuchło.
No, na pewno tutaj był creeper lub znowu smok przyleciał. Na tym serwerze zieją one ogniem.
Wow, tu też. Widziałeś, jak tam weszłeś, to był nick, widziałeś?
Wow, ty!
Jak weszłeś do tamtego dołka.
No tak, tak, tak. Żeby już te niki nas nie denerwowały, F1. A, dobra, już nie, jednak nie.
O, jakiś...
O, świnka, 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 chodź.
Świnka!
Owca, owieczka, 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 owieczka.
Po co ci... O, zaczęło padać.
To niedobrze wam powiem, ludzie.
Dlatego musimy znaleźć psa. Wiem, wiem.
O Boże, deszcz, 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 deszcz. Są tutaj psy. Deszcz.
Po co bierzesz miecz?
Bo wiesz, że w deszczu się spawnują tutaj potwory.
Tak?
No.
Oj, maniągeń.
A, sorry, sorry. Na początku tam wpisujecie register, a nie login jak ja. Bo już jestem tutaj nie raz, widzicie? O, o. Na serio. O, tam na zimie ostatnio była armia zombiaków i ją pokonałem. Ale niestety...
O, bo tutaj jest zima, zima, pustynia, no po prostu coś tam, coś. 5 mięsek.
No.
Yeah.
Dobra, żremy surowe.
Surowe. Nie. O, pająk.
O, no pajączek, pajączek, daj expa, exp, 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 exp.
O, i exp.
Exp. Ten pająk chyba kogoś tutaj zabił.
Wow!
Na serio, ten pajączek chyba kogoś zabił.
Weź! Ale tutaj jest rzeczy! Strzały, kilofy, o ja!
No chodź, no chodź, pajączku.
Dead.
Yeah! Ha, ha, ha.
Exp. Wow, pajęczyna.
Wow, ale ekstra oczy pająka, normalnie wszystko ekstra, podoba mi się tutaj.
Drewno, strzały, pochodnie, nasionka, drzewka.
Podoba mi się tutaj, podoba mi się.
Ale masz dużo teraz rzeczy.
Podoba mi się, podoba. O lak! Do it!
Wow!
No man!
Ten pająk zabił kość.
O, fajnie, możemy oswoić wilczka, yeah.
Ale ten gościu dał ci dużo tych rzeczy.
Ale nie wiadomo, czy za pierwszym razem. Dzięki gościu, który tutaj zginąłeś. To trochę dziwnie zabrzmiało, ale na serio dzięki ci gościu, który tutaj zginąłeś.
No, za rzeczy. Puszka może jeszcze...
Ten Hiori jest naprawdę totalnym palantem. O, ktoś doszedł. Błagam! Rebus, rebus, rebus!
Nie ma.
Rebus, błagam cię, rebus!
Nie ma!
Dobra, czekaj! Tutaj ktoś dochodzi! Ten pod Gigo. O, doszedł, ale nie rebus.
I wywaliło się.
Wiem, niestety. Obym nie spotkał tutaj żadnego... O, szkielecior. Dobra, pokonam cię.
Będziesz miał dwie kostki.
A skąd wiesz, może z niego akurat wypadną dwie. Chodź. O ty kurde! Jaki idiota. No chodź, no chodź, totalny palant. O, totalny palant! Spadam, spadam, spadam!
Kop się w ziemię! I tak nagle za tobą 5 takich.
No tak, dzięki, Konrad. Normalnie mnie wspierasz, że nie wiem co. Takie lagi straszne, dełyt! Spadaj, spadaj, gościu, spadaj, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj, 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 uciekaj.
Przed siebie, przed siebie. Wiesz, że biegniesz w jego stronę.
Wiem, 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 spadam, spadam.
Biegnij, biegnij!
No, jestem takim palantem, że nawet szkieleta normalnego nie mogę zabić, nie?
Biegnij! No, no, no.
Kurde. T ukośnik S P A W N. Spadam! Spadamy! Jest! Spawnuje mnie. O Boże, ty, to było straszne!
Nie.
I do tego HP mi odebrało podczas teleportacji.
Nie. On ci zabrał dwa serduszka i ci się ładowało. No, dużo drewna.
O Boże.
Będziesz mógł sobie zbudować na free albo kupić działkę jakąś.
No kupić działkę to nie muszę, no ale...
Ale na free byś mógł coś zbudować.
Ty właśnie, ile mamy kasy? Ludzie, napiszcie mi...
A jak to? A jak to?
T ukośnik money. 0 dolarów, lol.
A jak się zdobywa dolary?
Zabijając kogoś potwory.
Tak?
No.
I wypada ci dolar.
No tak!
W Minecrafcie nie ma dolarów.
O Boże. No dobra!
Jak one wyglądają?
Dobra! To jest na serwerze!
Jak one wyglądają?
Przestań!
Jak one wyglądają?
Nieważne!
Ojej, Alex się zdenerwował.
No bo gadasz takie głupstwo.
Uważajcie na Alexa, jak się zdenerwuje.
Bo wtedy mogę was kopnąć. A tego byście nie chcieli.
I bardzo krzyczy, i bardzo krzyczy.
O, coś cię boli!
No to <clears throat>
No! No ta.
No tak.
Myślę, zatrute mięsko. Ty nie zatruła mnie! Jest! No patrz, nie zatruła mnie.
No to co?
No rzadko się zdarza, żeby mnie nie zatruło. No, no! Japan. Znam go, znam go, znam go, znam go.
Japan!
O właśnie, jest jeszcze arena. Ale nie warto na nią wchodzić, tam się traci rzeczy. Warpy, arena. Jest jeszcze...
Ale można tam pożebrać.
No, od kogoś pieniążki. Jest jeszcze taki fajny warp miasto chyba. No jest. Nie, najpierw pokażę wam warp Tesco. Ukośnik warp T, S, C, O, warp Tesco. Polecam wam go, tutaj się kupuje rzeczy, ale trzeba mieć kasę, nie wiem, jak się zdobywają.
I trzeba, żeby coś kupić, kliknąć tabliczkę.
No, lewym przyciskiem myszy. Na przykład ja na to
Tabliczki śmierdzą. Diament. Tylko że nie mamy kasy.
i nie mam kasy. No, tutaj są ludzie, którzy ci dają na przykład jedzenie, ale ty im musisz coś za to dać.
Wiesz? Nie musisz.
Musisz.
No mi ostatnio dali te mięska za darmo. Brawo dla nich, są mili, przyjacielscy. Ktoś to już wszystko wykupił. Są tacy kopnięci.
No śmieszne.
No weź, jak nas oglądają, to sorry za słowa mojego kolegi, wiesz?
A ty mówisz, że są kopnięci. No to przepraszam za Aleksa.
No są kopnięci, no!
Na serio przepraszam za Aleksa, jak ktoś się obraził.
A ja przepraszam za kośnik, warypy. Co jeszcze? Tak.
Osada.
N, O, O, B. Najbardziej się opyla na nobie, ponieważ ja tam mam chatkę.
VIP.
Ponieważ ja tutaj mam chatkę.
VIP. Gdzie?
No tutaj! I tutaj się za darmo dostaje chatki. To nie moja, ale sobie zobaczę ją. Widzisz?
No, nie można zrobić.
Prywatne chyba. Czekaj, czekaj. T, ukośnik, P, R, I, V, A, T. Prywatne. O Boże, nie mogę. No, a wczoraj to tam była jakaś komenda prywatna. Tutaj ktoś już pewnie mieszka, nie? No. Już się pogubiłem. Chyba tą stroną, nie?
Nie wiem, nie widziałem.
O, no, nieważne.
Działka. Co to jest?
Pogubiłem się. A, ratunku. Niestety mam taką...
Ale kozacka chata. A tutaj się samemu buduje chaty. Tu jest wolna chata.
Nie. Nie jest wolna, tutaj nic nie można zbudować, patrz.
Bo musisz kupić tą działkę.
Tutaj za darmo się dostaje działki.
No to napisz na tabliczce.
Nie mogę jej rozwalić.
Aha, ktoś tutaj jednak mieszka. O, tutaj nikt nie mieszka, widzisz, są puste działki.
Mieszka ktoś.
Tutaj?
Tutaj też nic nie mogę postawić.
No bo nie napisałeś. Aha.
No właśnie, Zychu.
No to jak kupić działkę?
No dostaje się za darmo, Boże! Chcesz to przeczytać? Dobra, ukośnik.
No to dostań od kogoś za darmo.
P, N, O, O, B. Nope.
No to dostań.
Patrz, darmowe... Czekaj. Nobland, miasto nowych graczy. Darmowe, trzydniowe działki na start. I co? I co?
I ty.
A, nie mogę się wydostać. Dobra, nieważne. Idziemy tutaj, tak. Gdybyście chcieli, to możecie pójść do mnie i do Rebusa. Brawa dla niego, fajny facet.
Skąd wiesz, że to facet?
Bo chyba wiem. Taki głupi, żeby tego nie wiedzieć, chyba nie jestem, nie?
Co?
No tak, no lol, no jeszcze on mówi, że... A może to mogę sobie coś tutaj kupić? No ludzie, no!
No za darmo działki, nie? Tak, kurde.
Na 3 dni. Lawa.
Nie wiem, co się z tym domkiem stało, no. Patrzcie, i tutaj jest takie coś, że jak otworzycie drzwi, to one się automatycznie zamykają. O, jeszcze tutaj takie coś, ukośnik, warp, miasto, miasto, warp, miasto.
I McDonald's!
I tutaj... No przestań, nie psuj mi nigdy więcej niespodzianek, jasne? Mógłbym ci tego nie mówić.
McDonald's.
Możesz przestać.
No.
Możesz. Nie mów, co tutaj jest.
Łazienka.
No jaki z ciebie typ? Już nigdy cię nie zaproszę do odcinka, wiesz?
No to nie.
A na wersji 1.2 to nie tobie zrobię serwer.
No to dobrze, sobie sam założę. Nie wiem, czy No ja.
A kto na nim będzie grał?
Będę sobie cheatował.
Ej, dziewczyną na pewno nie jest.
<laughs>
A do Domskiego. Czemu u mnie wszystko jest zablokowane u tego typa? No, Olo Orlowski, ty jesteś taki trochę zwalony.
A w ogóle nie, bo ktoś tam jest chyba. Nie no, nie widać, ale jest napis, że jakiś Bartek 99.
Gdzie?
Zamknął, no że tutaj jest. No, tak, bim, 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 bim.
Przestań, już nigdy cię nie zaproszę do odcinka, no.
No to dobrze, co mnie to obchodzi?
No to, że cię nie zaproszę!
No to co to mnie obchodzi?
I się drze jak mała dziewczynka, no.
<laughs> Ja.
No a teraz się śmieje jak mała dziewczynka. No, odtworzę ci nagranie i zobaczysz, jak się drzesz jak mała dziewczynka. No zaraz nagramy drugą część odcinka, muszę go trochę uspokoić. Ale zaczniemy na ukośnik warpy. A kurde! Sorry, sorry, sorry ludzie, sorry, sorry, głupia kamerka.
Bo popchnąłeś to.
F, L, E, E. Nie popchnąłem! Sama spadła. Okej, jesteśmy.
Uuu, no.
Muszę go trochę tutaj naprostować, ludzie, więc na razie komentujcie, ale tylko chwilowo. Subskrybujcie. Tak, tak, resztę znacie, żółty magiczny guziczek. Tak.
Tylko wujek mnie naprostujesz.
Na razie. W normalny sposób, wiesz?